Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów. Kino Muza w Lubinie w dniach od 4 do 14 listopada zaprasza na polski dramat Ida, zdobywcę 9 nagród na tegorocznym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, w tym dla najlepszego filmu. Bilety w cenie 15 i 17 zł przez cały tydzień. Godziny seansów na www.ckmuza.eu.
Frekwencja podczas tegorocznej edycji Drużynowych Mistrzostw Seniorów w kręglach w Lubinie przerosła najśmielsze oczekiwania organizatorów. W turnieju, który odbywał się w kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego, wzięło udział 13 drużyn, w sumie około 100 osób. Drużyny walczyły o puchar dyrektora lubińskiego MOPS-u. Organizatorami imprezy był Dom Dziennego Pobytu Senior w Lubinie oraz Stowarzyszenie Trzeci Wiek.
W lubińskiej kręgielni odbyła się czwarta edycja drużynowych mistrzostw seniorów w kręglach. Uczestnicy i organizatorzy podkreślali, że najważniejsza jest integracja i dobra zabawa, jednak zawodnicy koncentrowali się także na wyniku, bo przewidziano wiele nagród w różnych kategoriach.
Jest jeden puchar, ten główny dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubinie, ale są także statuetki takie małe, są nagrody rzeczowe i będą nagrody dla najlepszych zawodników w kategorii kobiet i w kategorii mężczyzn.
Ubiegłorocznego tytułu broniła drużyna Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów z Lubina.
Jak do tej pory zdobywaliśmy prymat, zawsze zdobywaliśmy przodujące miejsca. Tym razem pogoda nam nie bardzo sprzyja i w związku z tym humory były trochę słabsze i dlatego pozycja jest również słabsza.
W sumie w czwartej edycji mistrzostw udział wzięło 13 drużyn z Chojnowa, Polkowic, Legnicy, Lubina i Głogowa.
Bardzo chętnie tu przyjechaliśmy, już nie po raz pierwszy na spotkanie w kręgielni w Lubinie, ale nasi seniorzy na co dzień także i grają w kręgle. Mamy troszeczkę inną kręgielnię i narzekają, że kule mają, nie mają dziurek, więc to jest problem. Dla nas jednak troszeczkę nowe, bo jednak jest inny tor, ale bardzo chętnie przyjeżdżają, bardzo chętnie się integrują ze znajomymi, tym bardziej, że z Lubinem i z Polkowicami, z Chojnowem utrzymujemy kontakty na co dzień, więc to jest spotkanie w zasadzie przyjaciół i może nie tyle rywalizacja, co fajne spotkanie przyjaciół, z którymi się świetnie bawią.
Seniorzy zaprosili też podopiecznych lubińskich warsztatów terapii zajęciowej Promyk i Słoneczko.
Jesteśmy naprawdę szczerze zainteresowani takimi imprezami, dlatego że sprzyjają one idei integracji, a to jest dla nas bardzo ważne, żeby integrować się z tak zwaną zdrową częścią społeczeństwa. Myślę, że dla podopiecznych również można zresztą zobaczyć, jak są szczęśliwi i fajnie się bawią.
Emocja jest, I radości, że tu jesteśmy, że możemy poznać starsze osoby, które są na wózku i mogą też grać, tak? Bo ja sobie radę dam, tak? A ta osoba się bardzo jest i może grać i to. Dla mnie jest zabawą i możemy tu być i przyjść i ten. I chciałem podziękować, że nas zaprosili.
Na uczestników, jak zawsze na imprezach organizowanych przez lubińskich seniorów, czekało małe co nieco w postaci domowej roboty szarlotki.
Zawsze staramy się upiec tak dużo, żeby starczyło wszystkim i jeszcze zostało. Także staramy się, żeby to było tak rodzinnie, wesoło i z uśmiechem.
Seniorzy już planują kolejną edycję mistrzostw w przyszłym roku.